Hej, cześć, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku zagrajmy w Medal of Honor. Um, nie wiem już dokładnie którym, ponieważ wiem, że miałem długą przerwę od nagrywania tego projektu. Aktualnie ciągniemy sobie jeszcze ten Rome Total War, ale, <clears throat> ale zrobimy sobie teraz malutką taką przeplatankę. Będziemy dawać jeden odcinek Medal of Honor, bo niektórzy mówili, że już im się nudzi Rome dwa. Natomiast Romek potrwa tak jeszcze około no, dwa tygodnie, bo jeżeli będziemy przeplatać odcinki, tam jest łącznie trzydzieści osiem odcinków z Roma. To sobie możecie sami policzyć, jeżeli będzie co drugi dzień, a więc powiem tak, kampania zakończona się, <clears throat> zakończyła się wypełnieniem wytycznych, więc to mogę wam zdradzić, więcej nie zdradzę. Jakich wytycznych też nie zdradzę. Okej. <clears throat> Jesteśmy na kolejnej misji tutaj gdzieś. Nie pamiętam już dokładnie, co robiliśmy ostatnio. Więc ufam, że czytacie to sobie. Ja na razie cieszę się po prostu <clears throat> czystym gameplayem. Przypominaniem sobie staruteńkiej e, gry z dzieciństwa, czyli właśnie Medal of Honor. Natomiast co bym wam jeszcze chciał powiedzieć, to że kupiłem nową e, P S trójkę. <clears throat> Znaczy w sensie, może niekoniecznie... Um, okay, nie to... O, tym się strajfuje, dobra. No, wychyl się. Oj. Dobra, schowam się troszeczkę. <clears throat> Rzucili granat. Słyszałem go, zaraz tu przybiegną. A, weszliśmy do bunkra w lesie, pamiętam. Znaczy zauważyliście, ale tam była taka dziwna reakcja, że koleś się odwrócił na wybuch, bo nie wiedział, co się dzieje. <clears throat> Dobra, przepraszam za chrząkanie. Jak zwykle, jak nagrywa się porannie, to jeszcze ma takie dolegliwości. Okej. Już nic nie widzę. Weźmy sobie malutką manierkę. Czy ja mam jakąś inną broń? <clears throat> Mam Thompsona. Mam shotguna. Mam granaty, których nie używam w ogóle i mam... O, do tyłu. Oni nieźle celują, tutaj trzeba mieć nie... już później wprawę w grze. Okej, zobacz, możemy przejść. Weźmy amunicję. Wiecie co, pójdziemy sobie tędy na górę na razie. Zobaczymy i może jednak ustawię sobie tego Thompsona.
Doskonale. A wiecie co? Ja zrobię jedną rzecz. Ja ściszę grę, bo mam wrażenie, że mam ją za głośno na głośnikach, więc za chwilkę wrócę. <clears throat> Okej, już jestem. Troszeczkę ściszyłem grę. I zobaczmy przy okazji, jakie mamy wytyczne. Mamy wysłać fałszywy sygnał S S. Mamy znaleźć rozkazy od Cole Mullera, Mullera i uzyskać klucz do niższego poziomu. <clears throat> Spoko, może być. Mm, którym się skacze? Trójkąt. What the fuck? To mnie tam na dole nachodzi. Żegnam. <clears throat> Dobra, i skoczymy. Tu jeszcze chyba nawet nie było obliczania e, obrażeń od upadku w tej grze. Nie pamiętam przynajmniej. Gra chyba nie liczyła czegoś takiego. Okej. Słyszałem ich. Mhm, doskonale. Tam jeszcze jeden był. Pięknie! <clears throat> Dobra, czy coś tu mamy? Mamy radiostację, którą ja chętnie wysadzę. O, tak, dla wszelkiego wypadku. Dla wszel na wszelki wypadek. <clears throat> Tak się ostatnio zastanawiałem, co by wam zrobić może jeszcze innego let's playa. Ostatnio mówię wam, wkręciłem się F P S-y, więc możecie się spodziewać F P S-ów. Natomiast jest mały problem z nagrywaniem z konsoli PlayStation dwa. Eee, mam urządzenie do nagrywania z konsoli PlayStation dwa, ale niestety jakość jest słaba. Jest to taki graberek, który się podłącza pod U S B i no powiem wam, że to nie za fajnie wygląda. Po prostu rozdzielczość jest niska. Może <clears throat> kupię specjalny konwerter prawdopodobnie do przekierowywania obrazu z komponentów, czyli tych takich, czy kompozytów. Nigdy nie pamiętam, czy, kom-, czy komponent, czy kompozyt. Są te trzy takie wtyczki. Auć. Chyba komponent, bo kompozyt to jest ten bardziej zaawansowany już. I dopiero wtedy, gdy uzyskam ten kabel do... Znaczy, może, może powiem wam jeszcze raz, bo się zakręciłem troszeczkę. Eee, <clears throat> urządzenie, które posiadam, graber, jest podłączane przez kable komponent, czyli takie trzy kabelki do starych telewizorów i nie da się tego inaczej e, podłączyć, przez to zrzucanie obrazu jest niestety w niskiej rozdzielczości, bo maksymalnie czterysta osiemdziesiąt p. Teraz potrzebny mi jest kabel composite, który rozszerza działanie do takiej wczesnej wersji jakby <clears throat> tego kabelka H D M I. Mm, niektóre konsole, takie jak PlayStation trzy i Xbox trzysta sześćdziesiąt, e, Wii stare posiadały też zamiast H D M I możliwość podłączenia właśnie kablami komponentowymi i wtedy działało to całkiem, całkiem sensownie. Natomiast ja tego, właśnie zastanawiam, czy to wybucha, czy nie. Ja tego zrobić nie mogę, bo nie mam takiego kabla i chcę ten kabel kupić. Więc zanim nagramy cokolwiek z PlayStation dwa, to po pierwsze muszę zwolnić miejsce na projekt, a po drugie kupić kabel ten komponentowy. <clears throat> Ja się chyba odlewał. Kupić kabel komponentowy. Następnie przez kabel komponentowy przepuścić przez taki specjalny konwe-, konwerter na H D M I. Ups. Dobra. Bo podłącza, podłącza się kabel komponent do takiego specjalnego urządzenia, <clears throat> które następnie podłącza się do konwer-, konwertera, który zmienia obraz z komponentu na H D M I i z kolei H D M I podłącza się do karty przechwytującej, której mam na przykład w komputerze. To jest taki tu-, tuner, e, T V. <clears throat> Więc to jest mój sposób na nagrywanie. Niektórzy korzystają, wiecie, z takich bardziej zaawansowanych urządzeń typu Dark Crystal, AverMedia, ale to są strasznie drogie rozwiązania i taka krystalka kosztuje no około sześćset złotych. <clears throat> To jest, no powiem wam, cena taka trochę wygórowana. Może nie za urządzenie, bo to naprawdę ładnie działa, pozwala streamować i nie obciąża też procesora przy nagrywaniu. Jednak nie zmienia, nie zmienia to faktu, że jednak, że jest bardzo wymagające finansowo do kupienia. Dlatego ja wolę takie tańsze troszeczkę. <clears throat> Skubań, zobaczcie, jak się skubańc ukrył. Pięknie. I dlatego ja wolę to troszeczkę tańsze rozwiązanie. Wow, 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 tam jesteś. Ja dlatego wolę troszeczkę to tańsze rozwiązanie, kupić już ten, wolę już kupić ten konwerter, niż męczyć się z kupowaniem nowego urządzenia do nagrywania, które tak naprawdę nie jest mi potrzebne, bo ta moja AverMedia stara, ja mam takie urządzenie, które się nazywa AverMedia Broadcaster H D, H D. <clears throat> Jest to taka specjalna karta, którą się wkłada do komputera, podpina pod jedno ze złącz i wtedy bardzo ładnie potrafi przechwytywać obraz. Dodatkowo ja zrobiłem taki myk, by nie obciążać swojej karty, tak po prostu by nie zmniejszyć jej żywota. Ona mi służy tylko do pokazywania obrazu na komputerze. A całość, cały zabieg nagrywania odwala tak naprawdę Action. Czyli ja nagrywam obraz z programu Mirilisa, który jest przechwytywany przez kartę, ale obciążam tylko swój procesor zamiast, zamiast samej karty przechwytującej. <clears throat> Dlatego W takich momentach właśnie przydaje się granat. Obrzucimy im tam trochę granatami. <clears throat> Pięknie. Co już się troszkę zgubiłem. Ten bunkier jest naprawdę duży. <clears throat> Pięknie. Jeszcze jeden. Noga mnie swędzi? Shit! Czekajcie chwilę. <clears throat> Tak mi łydka zaczęła swędzić. Dobra, idziemy dalej. <clears throat> Boże drogi, co dzisiaj z moim chrząkaniem, no? Tak ma po prostu po nocy, nieprzyjemnie. Szał można dostać. Okej. Okay. Um, musimy wysłać jeszcze ten sygnał S O S i boję się, że to było na górze, więc wiecie co? Zanim pójdziemy tutaj, ja sp- <clears throat> Zanim pójdziemy tam, to jeszcze zabijemy. O właśnie. Pięknie, tych dwóch Niemców. I teraz sobie pójdziemy na górę. Tam jeszcze był chyba trzeci Niemiec, ale... O właśnie, zwiedzimy sobie to. Pójdziemy tędy. Ja chcę zobaczyć, dokąd szła odnoga z drugiej strony i bardzo się cieszę, że wyłączyłem stoper w trakcie przerwy. Stawiam, że nagrywamy około trzynastu minut. <clears throat> No, teraz tutaj, tutaj. Oj, trzeba się przyzwyczaić, by grać w takie stare shootery, wiecie. No, sterowanie już... Oj, bardzo się zestarzało. O właśnie, tutaj nie byliśmy. Ja chcę zobaczyć, dokąd to prowadzi. Żeby później nie mieć jakiejś głupiej, nie mieć jakiegoś głupiego momentu, <clears throat> że tu minę coś. A, to wyszliśmy z tej strony, to po prostu przejście takie, tak? No dobra, jeszcze sobie sprawdzam tutaj okolice. Troszkę się cofamy aktualnie. No dobra. Czyli zasuwam, bo to jest ta, to była ta toaleta z tym kolesiem. <laughs> Widzicie, całkiem nieźle rozpoznaje rzeczy. <clears throat> I elementy tego bunkra, mimo że wszystko wygląda podobnie. No okej. To jest w ogóle mapa tego bunkra, ale jest bardzo nieprzydatna, bo w niskiej rozdzielczości. Um, tutaj nic. Dobra, chodźmy w takim razie tędy.
Alle Offiziere.
No najmocniej was przepraszam za to chrząkanie, ale niestety nie jestem w stanie się tego pozbyć, bo to jest związane z moją alergią i schodzeniem, schodzeniem z wydzieliny z nosa i oblepianiem strun głosowych, więc dlatego chrząkam. Niestety nie da się tego w żaden sposób wyeliminować, jak mi niektórzy piszą, że zrób coś z tym chrząkaniem. Dobrze, powiem mu, żeby sobie poszło. A już moje, mam po prostu na końcu języka taką odpowiedź. Bo czasem już nie wyrabiam.
Okej, tu byliśmy. Zobaczmy sobie, dokąd to prowadzi. Mam manierkę, manierki nie potrzebujemy. No okej, wystrzeliłem dość dużo pocisków amunicji. Świetna jest ta muzyka w tej grze. To jest tak naprawdę jeden motyw muzyczny, który się przeplata, <clears throat> ale nie nudzi się po prostu. Okay. Schowałeś się za złą beczułką. No jeszcze jeden poważny, ja będzie tak biegać. Świetnie. Dużo ich tu było. Um, apteczka, bardzo się przyda. Wiecie co, zrobię sobie tutaj save'a. F jeden. A ty Amerykanie. <clears throat> Woo! Ale szybki bieg. Pięknie. Hell yeah. Okej, możemy iść tam, a możemy iść... A nie, myślałem, że można tutaj też gdzieś będzie można przejść. Może wcześniej była jakaś drabina? Nope. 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 A, jeżeli interesuje Was zwiedzanie na przykład jakiegoś wielkiego bunkra <clears throat> w Polsce, żeby nie, nie jechać gdzieś daleko, to jak się jedzie na Hel, przed wjazdem na Hel jest tak zwane Muzeum Obrony Wybrzeża. Słuchajcie, jaki tam, jaki tam piękny e, bunkier zrobili do zwiedzania. Takie genialne muzeum, naprawdę, że zrobili w środku na przykład bunkra. Wyobraźcie sobie, że w środku bunkra, bunkra są porobione transzeje z ziemi, <clears throat> z wydmami, pokazujące mniej więcej, jak to wyglądało na powierzchni. Są zrobione mm, miejsca, w których <clears throat> spali żołnierze, tam ustawione garnuszki. Świetnie, świetnie naprawdę to zrobili. I zachęcam każdego, kto będzie miał okazję do bycia na Helu, zwiedzania Muzeum Obrony Wybrzeża na Helu. Są tam bunkry, które posiadały działa olbrzymiego kalibru, podobne troszkę do tych e, zbudowane później przez e, Niemców do obrony całej zatoki. <clears throat> I o, mamy maskę gazową, znaleźliśmy. Nie wysłaliśmy jeszcze tego fałszywego zawiadomienia o pomocy, co by się przydało. Do obrony, do ostrzelania całej zatoki i obrony w, dostępu do Zatoki Gdańskiej. <clears throat> I była tam też polska bateria, tak zwana bateria działu Laskowskiego, którą też można zwiedzać, więc jeżeli kogoś to interesuje, jest tam naprawdę dużo fajnych rzeczy. <clears throat> Z punktu widzenia historycznego. Dodatkowo muzeum ma oczywiście pełne mm, wyposażenie. Tam jest jeden bunkier do zwiedzania, drugi bunkier jest przerobiony na taką jakby kulturę kaszubską, e, która jest popularna w tamtym regionie. Oj, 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 jakąś zasadzkę wpadłem straszną. No, jak sami widzicie. Jezus! Skąd oni się biorą? O.
Jednego zabiliśmy. Dobra, zaraz mnie zabiją. <clears throat> To sobie zrobię save'a. Albo nie. Czy ja się trafiłem? No, chyba tak, bo manierkę zostawił po sobie. Jakimś cudem go trafiłem, ale... Wow! To było dość wymagające, bo nadbiegli z różnych miejsc. Naraz. Fuck! Boże, apteczkę! <clears throat> Potrzebuję jej tak bardzo. Okej, tam jest jedna. <clears throat> Wybuchające skrzynie. O nie. Nie są wybuchające skrzynie, to są... Znajdźko skrzynie! Bum. Pięknie. Okej, troszeczkę się zamotałem w tych korytarzach już. Um, no, w sumie. Chwila, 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 bo faktycznie się pomyliłem już się. Tu byliśmy. Zebrałem te rzeczy. Um, to jest ten nowy korytarz, w którym jeszcze nie byliśmy. O, widzicie, to, to, to na przykład wybucha już. <clears throat> To była wybuchająca skrzynia, która skrywała granaty. Nie pytajcie mnie o logikę tego. <gasps> Pięknie. Dobra, obydwu ściąłem. To sobie sprawdzimy. O, właśnie to chodziło. I teraz mogę zrobić save'a. Hmm. Może poziom jest przedni, podoba mi się. <clears throat> Jeszcze tylko gdzie powinniśmy teraz... To jest action button to open. This door is locked. Co jest? A, za drzwiami jest. No dobra, trudno. Będziemy musieli później przyjść, muszę pamiętać to miejsce. I teraz... Ej, ale my to już byliśmy chyba.
Tak, byłem tutaj. Gro. Co ty kombinujesz? Szliśmy tędy, właśnie. Tu się schodziło. Okej. No mówiłem, zamotałem się, bo tutaj te korytarze się strasznie kręcą. Wszystkie wyglądały identycznie. Jeszcze jak mi zaczęli strzelać, ja się zacząłem kręcić, to już w ogóle zgubiałem. No po prostu posiłki przybiegły. O, tędy nie byliśmy. Czy tutaj może... Mhm. Amunicja, świetnie. Tędy chyba nie byliśmy. Czy nie, tu też byłem. Tak naprawdę, co ja tu powinienem zrobić? <clears throat> Hmm. Tego się na pewno nie da zniszczyć. O, tutaj nie ma nic. Teraz się zaczyna problem, bo będziemy się szukać i bło- i będziemy szukać i błądzić. Hmm. No, coś tam zostało. Mamy wysłać kod, y, fałszywy kod S O S i mamy znaleźć klucz do niższego poziomu. <clears throat> Jak nie znajdę tego za chwilkę, moi drodzy, no to przerwę nagrywanie i wrócę do was, gdy już zdobędę całość. Mhm. A, na pewno tędy nie możemy iść. Jeszcze szybciutko się przelecimy, wiecie, po tych korytarzach na górze. W sumie możecie pisać, jakie byście chcieli propozycje teraz let's playa. Mm, bo kończy nam się Rzym. Nie wiem, czy będzie drugi Total War od razu, czy może sobie zrobimy króciutką przerwę od niego. Tu w zasadzie mogliśmy na górę wejść. A jeszcze chcę sprawdzić to miejsce. Czy będzie od razu <clears throat> drugi Total War. Ale jak najbardziej zachęcam do pisania, do wyrażenia własnej opinii. Macie do tego pełne prawo przecież. <clears throat> Muszę się napić czegoś.
Achtung, Landpersonal. Die Offiziersquartiere können jetzt gesäubert werden.
Wydaje mi się, że to S O S to było gdzieś na początku, ja to minąłem.
Bo nie sądzę, bym musiał to zrobić gdzieś pod koniec gry, wiecie? Tak samo ten klucz. <clears throat> Klucza też nie widzę nigdzie. Tu musiałem coś przeoczyć, bo było bardzo zagmatwane. Powiem wam, że ja bardziej wolę się poruszać po takich pomieszczeniach w miarę otwartych niż w takich bunkrach, bo w tej grze akurat po takich, po tak, takie bunkry wyglądają identycznie. Dobra, pójdziemy ten na górę, bo tam już zwiedzaliśmy, tu musiałem coś pominąć. Tu nic nie ma. Można to otworzyć? Nie. Tutaj jest chyba zejście, tak jest.
Oberst Müller, kommen Sie bitte zur Funkstelle.
Hmm. Interesujące. Nie, tu na pewno. A, to jest manierka. Weźmiemy ją. <clears throat> Pięknie. A wiecie co, to nie ma sensu. Ja jak wrócę... Znaczy wrócę do was chyba jak e, znajdę już moje... Mój cel. Jak widzicie, dość mocno się tutaj kręcę. Chyba że właśnie znalazłem. Tak jest. Coś tu na pewno jest. Musi coś tu być. Eee, tylko skrytka. Cholera jasna. Dobra. No to szukam dalej. <laughs> Dobra, wrócę do was jak znajdę, bo to nie ma sensu, żebyście oglądali jak ja się błą- jak ja sobie błądzę tutaj po tych korytarzach. Okej? No, więc do zobaczenia za chwilkę. Hejpa. Okej, znalazłem. E, pamiętacie tą radiostację, którą ostrzelałem? To chciałem ją zniszczyć, no to za, za jej pomocą trzeba było wysłać oczywiście mm, fałszywy kod. I zostaje nam jedynie znalezienie mm, klucza do niższego poziomu, ale to też muszę tro, troszeczkę poszukać, bo niestety nie mam pojęcia, gdzie się on znajduje, więc również wrócę do was za chwilkę. <clears throat> Cześć ludziska, znalazłem klucz. Już wam tłumaczę, gdzie był. Pamiętacie, gdy nas zaatakowała ta cała hałastra tutaj tych wrogów na tym ostatnim w zasadzie pomieszczeniu? Klucz miał ten Niemiec, tylko że klucz spadł gdzieś tutaj obok kibla i go nie zauważyłem. Więc trzeba niestety tutaj być uważnym i teraz możemy spo- sobie spokojnie wrócić się do naszego celu. W zasadzie tutaj pod koniec, blisko tych drzwi mm, samych był nasz cel. Zresztą jestem zadowolony, że udało się znaleźć. Gdzieś tu powinny być teraz te drzwi. Prawda, gro? Tak jest.
Bardzo ładnie. Lekko nas grzmotnęli i wszystko wykonaliśmy. Haha, spadamy na dół. <clears throat> Niższe poziomy. Super. Triumph! Oczywiście. Keep it up, soldier. Ua, chyba zbliżamy się powoli ku końcowi. Nie jestem pewien, ile jeszcze misji zostało w tej grze. Mm, trzy gwiazdki. Ale ja tutaj, moi drodzy, podziękuję wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej, pa!